Mój drogi widzu, czy zastanawiałeś się kiedyś, jak powstają prawdziwe behemoty programowania, zrodzone w prawdziwym, zimnym sercu samego diabła? Dlaczego tak się stało? Co to jest prawo Conway'a? Bardzo proste. Jeżeli mamy skopaną strukturę w organizacji, niskie morale, to będziemy mieć projekt spaghetti i gigantyczny monolit, w którym się nikt nie odnajdzie. Wielka kula błota. Oczywiście rodzi się pytanie, jak wykorzystać te prawo Conway'a, aby stworzyć genialne oprogramowanie całkiem naturalnie i płynąć z prądem. O tym właśnie będzie ten dzisiejszy filmik. I mam nadzieję, mój przyjacielu, że nie jesteś zmęczony kiepską strukturą, zasadami swojej obecnej firmy, być może firmy, w której pracowałeś, ponieważ ten filmik także powinien cię uświadomić, czego powinieneś unikać, gdy szukasz albo pracujesz w swojej obecnej pracy, ponieważ kiepska struktura w firmie także ciebie wykończy, więc ta prezentacja jest nie tylko dla jakichś architektów, ale także dla ciebie, ponieważ prawo Conway'a dotyczy nas wszystkich. Prawo Conway'a wzięło się z artykułu, który Melvin N. Conway wydał w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Oczywiście możesz sobie zadać jedno bardzo ważne pytanie, co to prawo Conway'a, co ten artykuł ma wspólnego z informatyką i programowaniem? Czy w tamtych latach w ogóle był jakiś język programowania? Tak, był COBOL, ale warto tutaj zaznaczyć, że te prawo Conway'a można przepisać do każdego produktu czegoś, co jest wytwarzane przez firmę. Masz skopaną firmę, no to twój produkt także będzie <laughs> skopany. Więc warto o tym pamiętać, ale pamiętaj, że w programowaniu właśnie te prawo ostatnio stało się bardzo popularne i za chwilę zobaczysz dlaczego. Oto definicja prawa Conway'a. Teraz wrzućmy tą definicję do Google Translate i zobaczmy, co nam się wypluje po polsku. Otóż każda organizacja, która projektuje system, stworzy projekty, którego struktura jest kopią struktury komunikacyjnej w organizacji. Ma to sens? Zaraz się przekonamy. Jak łatwo udowodnić, że prawo Conway'a istnieje? Zapewne zauważyłeś, że jakieś stare aplikacje w firmie wyglądają jak jakiś behemot, monolit. Natomiast nowe aplikacje nagle rozbijają się na mikroserwisy i zaraz zobaczysz, dlaczego tak się dzieje. Jeśli mamy rywalizację między działami, to mamy podkładanie świni. Jeśli ludzie się nie lubią i podkładają sobie świnie, to nikt nikomu nie ufa. Jeśli biznes i programiści sobie nie ufają, to mamy gówno. Sam byłem świadkiem tego, co się dzieje, gdy biznes nie ufa programiście. Przykładowo programista wycenił jakieś zadanie na miesiąc, dwa i biznes mówi: o nie, to zadanie na pewno można zrobić szybciej, nie ufam ci, chcesz się opierdalać, dlatego tak bardzo wyceniłeś te zadanie. Tymczasem jest to prawda, ale z powodu braku zaufania obie strony myślą, że ktoś kogoś robi w chuj. To nie jest żadna filozofia, że im większe morale, tym bardziej ludzie wierzą, że dążą do jakiegoś celu, tym lepsze będą rezultaty. Przykładowo, jeżeli dany pracownik ma w sobie dużo gniewu, to może dojść do wniosku, że skoro firma go źle traktuje, To on specjalnie skopie dany projekt, źle go napisze i co więcej, to będzie kod, który on rozumie, więc trzeba będzie go przetrzymać w danej firmie. A co jeśli chodzi o strukturę i zespoły w naszej firmie? Jeżeli dużo osób jest zaangażowane w dany projekt lub kod, to kod jest bardziej wywrotny. Każdego boli głowa i nikt nie wie, co tam właściwie się dzieje. Jeżeli mamy dużo osób spoza projektu, coś tam nam modzi w projekcie, no to mamy niższą jakość kodu, ponieważ nikt tego nie pilnuje. Wiadomo, wewnątrz zespołu są jakieś zasady, być może szef cię pilnuje, być może mamy code review, nagle ktoś ci wyskakuje spoza zespołu i wiadomo, ten kod potem ma jakieś brudy, które nie wiadomo skąd się wzięły. Jeżeli mamy duży zespół, to nasi pracownicy są mniej wydajni. Wyobraź sobie, że masz zespół, który się składa z dwunastu programistów, każdy z nich ma jakąś dużą domenę i czasem jeden pracownik ma nawet dwie domeny naraz na swojej głowie, dwa projekty i okej, zadaj sobie teraz takie pytania. Jak myślisz, jak wyglądają daily scrumy takiego zespołu? Jak musisz przesiedzieć, yy, posłuchać coś na temat jakiegoś programu, który cię nie interesuje w ogóle i tak dalej, i tak dalej i dopiero czekać na swoją kolej, to właściwie ciebie to demotywuje. Masz wrażenie, że nie strzelasz do tej samej bramki. Jak wyglądają w ogóle refirementy, jak wyglądają dema dla biznesu takiego zespołu, że ty dosłownie, dosłownie świecisz oczami i patrzysz, aż twój kolega opowie coś o, twoje, o jakiejś aplikacji, która ciebie w ogóle nie interesuje. Więc to jest podstawowa wada dużych zespołów. Dlaczego tak jest? Być może szef zespołu lubi mieć wiele domen pod kontrolą, bo to daje mu więcej kasy, więcej kontroli. Być może tak się czuje w ten sposób z tym dużo lepiej. Być może tak jest, ponieważ nie ma budżetu, aby zatrudnić nowych programistów, bo wiadomo, chcemy rozbić ten zespół na mniejsze zespoły, no to trzeba zatrudnić nowych, nie ma na to kasy, więc tego nie robimy, sorry, taka sytuacja. Być może także twój szef albo szef twojego szefa chce, żeby nie było żadnych granic, lepiej, żeby wszystkich trzymać w jednym zespole, bo w ten sposób komunikacja idzie szybciej, nie myśląc oczywiście o negatywnych konsekwencjach takiego czynu. Bo pomyśl sobie, jakbyśmy rozbili ten zespół, zatrudnili kolejnych nowych programistów, założyli, że jeden zespół ma na głowie tylko jedną domenę, jedną aplikację, no to prawdopodobnie działałoby to dużo lepiej. I na tym wykresie także możesz zobaczyć, że nie każdy zespół musi gadać z każdym, więc nie marnujemy czyjegoś cennego czasu na daily scrumie, na refinementach, na demach i każdy programista czuje się zadowolony, poczuje, że uderza do jednej bramki. Warto więc ustalać granice, bo nie każdy musi gadać z każdym, jak tutaj widać. A co się dzieje, gdy mamy rozproszoną odpowiedzialność? Nikt nie wie, czy to jest problem, czy to jest projekt, czy to jest osoba A za to odpowiedzialna, czy osoba B, czy to jest takie jakieś rozproszone, że dziesięć osób za to odpowiada i w sumie najpierw trzeba zrobić zebranie, żeby się one wszystkie dogadały, co z tym danym problemem robić. No i wiadomo, że jak mamy taką rozproszoną odpowiedzialność, no to wolniej naprawiamy błędy i wolniej podejmujemy decyzje. Dlaczego ludzie nie chcą przypisywać sobie odpowiedzialności za jakiś projekt, aplikację? No wydaje się to czasem oczywiste, że jak jest to jakiś zły projekt, złe oprogramowanie, to nikt nie chce położyć na tym łapy Ale z drugiej strony, jak coś się wywali nam na produkcji, no to wolniej naprawiamy te błędy i wolniej też podejmujemy decyzje. Jeżeli chcemy coś szybko poprawić, miałem taki akurat przypadek w prawdziwym życiu, że ponieważ nikt nie wiedział, do kogo należy dany projekt, no to naprawianie danego krytycznego błędu na produkcji trwało tydzień, a sama naprawianie błędu trwało tylko dwadzieścia minut. Kiedyś zespoły były podzielone na swoje zawody. Dlaczego już tak się nie robi? Zaraz się przekonasz. Bo wyobraź sobie, że miałeś na przykład w danej firmie kobiety do U I, które tylko dbały o to, żeby dana strona internetowa wyglądała dobrze. Mieliśmy na przykład backendowców, którzy z ich odpowiedzialność było, żeby ten kod P H P w Javie czy Sharpie dobrze działał i wypluwał odpowiednie wyniki. No i mieliśmy także administratorów baz danych, którzy spędzali noce i dnie nad jedną bazą danych. I oczywiście każdy z tych zespołów jakoś musiał, no, współpracować ze sobą, żeby dany monolit albo jakiś projekt działał. Ale jak widzisz, był taki podział i od razu możesz zobaczyć, że są jakieś stereotypy, jakieś kobiety do U I, czyli co tutaj są same kobiety, być może tutaj są śmierdzący backendowcy. Oczywiście ten problem nam może jeszcze bardziej urosnąć. Bo pomyśl sobie, dlaczego w ogóle tak jest? Może trzeba się trzymać w swoim stadzie, może kiedyś to się wydawało naturalne, będę sobą szczery, że sam nie mam pojęcia, ale nasz problem urósł. Pomyśl sobie, że teraz do, doleci nam jakiś, jacyś kolesie od e, Continuous Integration, Continuous Testing i tak dalej. Doszli nam testerzy manualni, no i doszli nam jeszcze administratorzy serwerów, żeby te aplikacje na produkcji i czy na środowiskach testowych jakoś działały. Okej. I mamy jeszcze więcej tutaj osób. Mamy osoby od security, które dbają niby o bezpieczeństwo naszego monolitu. Mamy jakiś dział sprzedaży, który marketingowo analizuje, co nam będzie potrzebne, co tam powinno się zmieniać, być może jakieś zasady biznesowe. I mamy także analitycy, którzy też robią jakieś analizy, żeby dane aplikacje działały. Jak wiadomo, kiedyś analitycy byli takim pomostem pomiędzy być może działem sprzedaży, być może jakimiś innymi zespołami i tak dalej, i tak dalej. No i teraz wyobraź sobie, że te wszystkie zespoły są jeszcze zamknięte w jednym gigantycznym open space'ie, no bo ktoś doszedł do wniosku, że no nasza firma to jedna duża rodzina, więc każdy z każdym musi w sumie jakoś rozmawiać, żeby ten monolit jakoś działał, że, te, że ten backendowiec musi pogadać z tą kobietą, ten tutaj tester musi pogadać z tym administratorem baz danych, ten backendowiec musi pogadać z tym kolesiem od Continuous Integration, bo coś tam się skopało, ten natomiast musi pogadać z administratorem serwerów, bo coś nie działa na środowisku testowym, natomiast ten od security ma jakiś problem, więc idzie do administratora, ten analityk chce pogadać z kolesiem od tego, ten dział sprzedaży chce pogadać z tą kobietą i tak dalej, i tak dalej, więc wszyscy gadają z wszystkim i jest wielki hałas, harmider i bałagan. No i tak powstaje monolit i w sumie jeden system z jedną bazą danych. Nawet jeżeli mamy jakieś pięć aplikacji, dziesięć aplikacji, na pewno tak naprawdę to jest jeden monolit i nie da się tego oszukać. To nie jest w żaden sposób rozbite, bo nawet nasze zespoły no, muszą siedzieć w takiej jednej kupce i jakoś się dogadywać. W ogóle nie jest to w żaden sposób rozproszone.
No i nawet inaczej się nie da. Nie możesz powiedzieć takiemu zespołowi, ok, to teraz robimy mikroserwisy, bo to jest nienaturalne dla nich. Trzeba najpierw zmienić strukturę naszych zespołów, żeby stworzyć takie mikroserwisy i rozproszone aplikacje. No i także jest taki problem, że nikt tak naprawdę nie rozumie naszego systemu legacy i ja się nie dziwię, jak jest w sumie taki bałagan tutaj, to dopiero jaki jest bałagan w naszym kodzie, ponieważ struktura prawdopodobnie została zobrazowana w nasz kod, więc mamy kosmiczny bałagan i zapewne większość firm ma ten właśnie problem ze swoimi aplikacjami legacy. No i mam także inne problemy. To jak zauważyłeś, mamy stereotypy, że są jakieś kobiety do O I A, mamy może śmierdzących backendowców i tak dalej. Zawiść do drugiego zespołu. No bo zawsze to ten drugi zespół coś skopał, to zawsze ci testerzy, co nie? To zawsze ci administratorzy baz danych o czymś zapomnieli i tak dalej, i tak dalej. No i każdy żyje właśnie w swojej bańce. Ja jestem cool, backendowiec, ja nienawidzę tych od administratorów do, do serwerów, nie wiem, o co im chodzi, to są ich problemy i tak dalej, i tak dalej. Więc wiadomo, że to zapewne nie pomoże nam w pisaniu aplikacji. Więc co z tym robimy? W dwa tysiące jedenastym roku John Leroy opublikował na swoim blogu definicję odwrotnego manewru Conway'a, który polega na tym, że zamiast koncentrować się na kolejnej nowej aplikacji, która zapewne będzie takim samym gównem co stara, to może najpierw zmieńmy strukturę naszego zespołu i zastanówmy się, co jest tam nie tak, naprawmy to i wtedy zgodnie z prawem Conway'a naturalnie wyjdzie nam lepsza, zdrowsza aplikacja. Oto pewien cytat z jego wpisu na blogu. Wrzućmy to do Google Translate i zobaczmy, co on tam napisał. Podsumowując jednym zdaniem, gdybyśmy chcieli napisać lepszą, nową aplikację, to najpierw zmodyfikujmy naszą organizację, nasze zespoły, żeby mieć gwarancję, że wyplujemy coś lepszego niż wcześniej. Zgodnie z tym manewrem pora wprowadzić pewne zmiany w naszej firmie. Po pierwsze, tworzymy zespoły wielofunkcyjne. Nie mamy już tylko jakichś kobiet od U I A, mamy samych backendowców, samych administratorów. Nie, robimy zespół jeden, zespół dwa, zespół trzy i w każdym zespole jest osoba z jedną odpowiedzialnością, ale do jednego projektu. Ma to sens? Pomyśl sobie, że taki zespół także kieruje się jednym celem. Być może ten cel jeden, dwa, trzy są jakoś ze sobą powiązane, to wyjdzie oczywiście w trakcie, ale w ten sposób każdy zespół może czuć, że uderza do jednej bramki, co sprawia, że jego morale rosną bardzo wysoko i wszyscy są zadowoleni. Nie mamy nudnych daily scrumów, każdy wie, o co walczymy, jesteśmy razem, a nie przeciwko sobie. Co jeszcze możemy zrobić, żeby nasze aplikacje były lepsze? Otóż przejść na DEV-OPS i co jeszcze? Bo czym tak naprawdę jest ten DEV-OPS? Właśnie, czyli Łączymy jakby wiele funkcji w jednym człowieku. Bo pomyśl sobie, zamiast mieć oddzielnego kolesia od security, od procesu continuous integration, backendowca, administratora serwerów, to dlaczego tych wszystkich ról nie złączyć w jednym człowieku? Kiedyś to oczywiście nie było możliwe, ale dzięki takim technologiom jak Kubernetes, Docker, chmura, Amazonu, Azure i tak dalej, jest możliwe, że jeden programista jest w stanie wykonywać zadania wszystkich tych osób. Dzięki temu nie ma właśnie problemu z komunikacją, bo tej komunikacji nie ma, bo to jest jeden człowiek, co nie? Nie, zespoły nie muszą gadać między sobą, jakiś człowiek wewnątrz zespołu nie musi gadać, no bo jako jeden człowiek on za to wszystko odpowiada. On to odpowiada za to, jak ta jego aplikacja się wdroży, czy ona jest bezpieczna, jak ona wyląduje w chmurze, w Dockerze, w Kubernetesie i dzięki temu nie ma tych wszystkich innych problemów. I dzięki temu możesz zobaczyć, dlaczego właśnie powoli odchodzi się od dużych aplikacji, a robimy takie mikroaplikacje, bardzo mano, nano aplikacje nawet, no bo to fajnie wspiera taki model, że mamy jednego człowieka do takich jednych nano aplikacji i on odpowiada wszystko, co tam się dzieje w tej nano części. Oczywiście z punktu widzenia twojego to może ci się nie spodobać, nagle musisz kojarzyć, czym jest plik YAML, jak on jest obsługiwany. Nigdy tego nie robiłeś w swojej karierze. Ja w sumie troszeczkę też nie. <laughs> Ale pomyśl sobie, jakich problemów my teraz unikamy. Zdarzyło mi się w mojej karierze, że był taki problem, który ciągnął się przez pół roku i on był zrzucany na mnie. To ja mówię, sorry, to nie jest mój problem, to jest twój problem. Potem administrator zrzuca tą piłeczkę na mnie i tak w kółko, tak w kółko. Minęło pół roku, więc ja przychodzę ze swoim szefem, patrzymy na pliki konfiguracyjne w pokoju adminów, okazuje się, że one są skopane, problem rozwiązany. I co? Gdybyśmy tam nie przyszli, to prawdopodobnie byśmy jeszcze przez pół roku taką piłeczkę sobie odbijali. Czyja to jest wina, że coś tam nie działa? Ale oczywiście może to w drugą stronę być dla ciebie nieprzyjemne, bo nagle firmy od ciebie będą oczekiwać, że będziesz specjalistą do wszystkiego albo wiedział troszeczkę, troszeczkę po wszystkim, po trochę. Jak widzisz, musisz rozumieć biznes, rozumieć użytkownika, fajnie się dogadywać z kolegami z zespołów, rozumieć cały proces wdrażania, w tym Kubernetesie, Dockerze i tak dalej, no i rozumieć technologię, w której piszesz, w C Sharpie, Javie, P H P i tak dalej. Dlatego warto sobie wyobrazić taką literę T, bo to może oczywiście ciebie przerosnąć. Ja na przykład jestem ekspertem w C Sharpie, w A S P kropka net Core, ale mam dużo wiedzy o wszystko o innym, jak na przykład o TypeScriptie, JavaScriptie, Angularze. Nie mogę się nazwać ekspertem w tej technologii, ale rzeczywiście moja kariera wymaga tego, żebym ja znał wszystko troszeczkę po trochę, nawet Dockera i Kubernetesa. Oczywiście może się zdarzyć, że ktoś z firmy ci wyskoczy, to napisz mi teraz skrypt w Pythonie, ale ty na to, zaraz, nigdy nie pisałem nic w Pythonie. Ale firmie nie opłaca się zatrudniać nowego programisty, więc to teraz twoje zadanie. Bądź odważny, bądź dzielny i a kim.
Ale mamy także dużo zalet, ponieważ mamy Kubernetesa, Dockera, jakąś chmurę, mikroserwisy, nanoserwisy i tak dalej, to możemy na przykład robić wdrażanie małych zmian, no i wprowadzać testy automatyczne, że każdy na przykład nasz nanoprogramista <laughs> nanoaplikacji robi testy i sprawdza, czy dana aplikacja działa. A skoro nie musimy robić testów manualnych, jakichś dużych monolitów, gigantów, no to właściwie cały dział testerski, który to robi, troszeczkę już nam nie jest tak potrzebny. <laughs> Jakby się zastanowić. A jeśli chodzi o wdrożenie małych zmian, to zapewne jeszcze kojarzysz taki wzór w różnych firmach, że robimy jakieś mega wdrożenie raz na pół roku, raz na cztery miesiące i wiadomo, to jest ból głowy, zapewne coś się zaraz wywali i trzeba będzie szybko gasić pożar. Natomiast w niektórych firmach możesz zobaczyć nowy model. Model, który sprawdza się, gdy mamy chmurę, Kubernetesa, Dockera i konteneryzację, że mamy, że każdy nasz programista, który odpowiada za nanoaplikację, za mikroaplikację, robi jakieś mikropoprawki i one są cały czas wdrażane albo w środowisko testowe, nawet produkcyjne, bo nawet słyszałem, że często nawet produkcja może się stać środowiskiem testowym, żeby jak najszybciej testować. To jest trochę szalone, ale są takie scenariusze. I w ten sposób nie ma jakichś dużych wdrożeń co cztery miesiące. Tak naprawdę codziennie ktoś wdrożył jakąś małą zmianę swojej nano, mikro aplikacji i wszystko śmiga i nie ma, powiedzmy, tych wszystkich problemów. Wręcz przeciwnie, naturalnie wychodzą nam teraz małe aplikacje i korzystamy z zalet takiego rozwiązania. Co jeszcze możemy zrobić? Wszyscy wiemy, że mikrozarządzanie programistów im bardzo szkodzi, wszystkich to drażni. Dlaczego więc im nie zaoferować samoorganizacji? Oczywiście nie jest to łatwe, ponieważ pracownik musi wyjść ze swojej strefy komfortu, więc warto wybalansować troszeczkę kontroli nad pracownikiem oraz to, żeby on sam mógł zarządzać samym sobą, co wyprodukuje nam lepszą aplikację, ponieważ mikrozarządzanie, takie kontrolowanie co do godziny, kto co tam zrobił, na dłuższą metę szkodzi. Przechodzimy także na mikroserwisy, co powinno być całkiem naturalne, bo będziemy mieć małe zespoły, które będą nam tworzyć małe aplikacje, które realizują jakiś dany cel, który jest zapewne częścią jakiegoś większego celu i tak dalej, i tak dalej. Więc naturalnie płynąc z prądem prawa Conwaya, takie mikroaplikacje nam powstaną. Warto także stworzyć jednak zespół, który będzie weryfikował pozostałe, no bo będziemy mieć, no co w całym naszej firmie różne takie mikrozespoły, mikroaplikacje, no to chyba musi być jakiś jeden zespół, taki najlepszy z najlepszych, który będzie to wszystko weryfikował i scalał i analizował, czy to wszystko nam się klei w jeden sensowny puzzle. I taki zespół jest nam potrzebny. The best of the best. No i unikamy dużych zespołów. O tym już był jeden slajd, to dla przypomnienia, że my mamy już dwunastu programistów, to każdy jest przeciążony umysłowo, każdy ma dosyć tych spotkań daily i nie daily i tak dalej, więc musimy ten zespół przynajmniej rozbić, żeby przynajmniej zespół jako całość czuł, że uderza w jakiś jeden konkretny cel, a nie, że jeden zespół realizuje dziesięć różnych celi, które nie są nawet powiązane ze sobą.
No i unikamy także innych dziwilągów, jak umieszczenie programisty do dwóch zespołów naraz. I jak już jesteśmy w temacie, to jak stworzyć przyjazne miejsce pracy dla naszych programistów, tak aby oni jak w Heroesach trzy mieli wysokie morale i pracowali jeszcze bardziej wydajnie. Ostatnim gorącym tematem stała się praca zdalna. Dlaczego? Ponieważ nikt nie chce dojeżdżać do pracy, męczyć się w tych korkach i tracić swoją godzinę czasu. Ale praca zdalna nie tylko dlatego jest popularna moim zdaniem. Otóż nasze biura są dostosowane do tego starego modelu gigantycznego monolitu, że mamy open space, żeby każdy z każdym mógł sobie porozmawiać. Super, ale teraz, gdy mamy mikrozespoły, które są zorientowane na jakichś swoich mikrocelach, no to już to się nie sprawdza i lepiej, żeby każdy zespół miał swój oddzielny pokój, ale nie, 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 nadal w firmie mamy open space, ten wielki hałas, zapach z kuchni, hałas być może z toalety nawet, tak, bo ja pracowałem w open space, więc jeszcze pamiętam, jak, jak to było. I w rezultacie taki pracownik nie chce pracować w biurze, on woli pracować u siebie i dostosować swoje biuro, swój czas, tak aby on mógł być jak najbardziej wydajny i zrealizować swoje zadania. No i także jest inny kontrowersyjny problem, że jak pracownik powinien mieć odwagę powiedzieć sorry, ja nie mogę być na tym spotkaniu, bo mam ważniejsze sprawy na głowie. No bo często się zdarza, że dane spotkanie jest tylko, aby się odbyło, żeby ktoś tam wystąpił, pokazał, że ma jakąś funkcję jeszcze w tej firmie, a w rezultacie to całe spotkanie mogło być na przykład streszczone do dwóch zdań i być mailem. I rzeczywiście tak się często mi zdarzało. No i tak na propos na przykład nawet tych spotkań daily, które niby są kluczowe, że każdy opowie, co tam zrobił. Problem polega na tym jednak, jak jakiś programista dosłownie co trzy dni albo już trzeci dzień z rzędu mówi to samo, to on sam się zastanawia, czy on w ogóle na tym spotkaniu coś wnosi, czy on w ogóle na tym spotkaniu powinien być, a w międzyczasie on na przykład rozwiązuje jakiś krytyczny bug i on traci koncentrację w wyniku tego spotkania, więc być może on będzie lepszy, jeżeli on na tym daily nie będzie i dokończy, kiedy jeszcze jestem w stanie flow, rozwiązać tego krytycznego buga na produkcji. To jest kontrowersyjne. Jestem ciekaw, co o tym myślisz. Daj mi komentarz pod tym filmikiem, bo to nie jest idealna sytuacja. Na daily z jednej strony trzeba być, z drugiej strony wypadało, żeby pracownik miał wybór, żeby na tym daily go nie było, gdy stwierdzi, że on zrobi coś lepszego niż byciu na tym spotkaniu, albo na byciu spotkaniu jakimkolwiek innym. No wyobraź sobie, już masz to genialny flow, już jesteś tak blisko rozwiązania, ale nie, sorry, musisz iść na spotkanie. Jestem ciekaw, co o tym myślisz, daj mi komentarz pod tym filmikiem.
No i jak wygląda wymarzana praca programisty? No dla mnie, co mi się akurat wydarzyło, skorzystałem z tego, że miałem znajomości, no to wynająłem bardzo tanio jakiś pokój w Sopocie, więc poprogramowałem sobie w tym Sopocie, a potem mogłem szybko pójść na plażę, odpocząć wraz z żoną i sobie poodpoczywać po pracy. Super to było, zjedliśmy genialne jedzenie, mieliśmy super zdjęcia, każdy z nas był zadowolony, korzystając z tej pracy zdalnej. I tak można powiedzieć, że wyglądałaby praca idealna, że ja mogę sobie z tym laptopem popodróżować, pozwiedzać i równocześnie także pracuję. Z drugiej strony w wielu firmach menadżer zapewne by cię widział albo w gigantycznym open space'ie, albo by cię zamknął w budce i masz po prostu pracować jak robot równe osiem godzin, a tak propos tych ośmiu godzin, zaraz ten temat także poruszymy. Bo idealnie każdy programista powinien pracować jak chce. Niech on sobie zorganizuje biuro, niech on kupi sobie gigantyczny monitor, bo akurat musi zobaczyć, jak długa klasa w Javie jest. Okej. Niech on sobie kupi, niech on sam sobie dostosuje swoje biuro. Chce kupić biurko elektryczne? No to sobie nie kupi. Prawdopodobnie w biurze nie ma na to pieniędzy, niech on sobie to wszystko zorganizuje. Dodatkowo my nie musimy płacić takich wysokich rachunków za prąd, bo on płaci za prąd u siebie. No i jeżeli się mu zdarzy, z jakiegoś powodu ten programista nie może na przykład programować między dziesiątą a trzynastą i tak dalej, no to z czystym sumieniem on popro- może poprogramować na przykład w nocy. Co akurat ja nie polecam, bo potem ten kod jest jak w tej sytuacji z tego mema, ale żeby ta elastyczność godzin była, to sprawia, że pracownik czuje, że ta firma go wspiera, na przykład jego niewygodną sytuację życiową, no na przykład dzieci się mu się pojawiły, to sorry, musi coś tam załatwić z dzieckiem i nie może pracować o tych porach. Musi pójść do urzędu i akurat urząd jest czynny do piętnastej, sorry, musi wyjść z pracy. I normalnie jakbyśmy wszyscy pracowali z biura, to nie byłoby to takie łatwe, ale praca zdalna otwiera wiele drzwi i warto się do tego dogadać i dać to swobodę dla pracownika, żeby on dawał pozytywne rezultaty. Co najwyżej, jeżeli ten pracownik już jest zbyt wyluzowany, no to wtedy można go przycisnąć, pomentorować, powspierać i zapytać się, no co, co jest nie tak, czy ty rzeczywiście pracujesz, ale takie sytuacje moim zdaniem są rzadkie, bo jeżeli nasz programista utożsamia się z naszą marką, utożsamia się z danym celem, chce go zrealizować, to on zrobi wszystko, żeby ten cel był zrealizowany, a nie tak jak mówiłem, że jest negatywna y, atmosfera, pracownik prawdopodobnie nienawidzi bardzo tej firmy, to on specjalnie będzie, no już niewydajny, a i specjalnie nawet będzie pisał brzydki kod, no bo on wie, że zapewne za pół roku zaraz z tej firmy odejdzie, to po co ma się starać? No i, no i właśnie, czy programista pracuje właściwie te osiem godzin? To jest jedno z tych bardzo krytycznych pytań. Możesz mi dać informację w komentarzu, czy ty rzeczywiście pracujesz osiem godzin w swojej firmie. Zazwyczaj tak nie jest, ponieważ praca programisty to jest praca twórcza, która nie może się pojawić tak nagle.
Że na przykład ja siedzę na przykład w toalecie, w swojej wannie, być może robię zakupy i nagle mam ten moment olśnienia i wiem, jak dany problem rozwiązać. Tylko jak widzisz, jak byłem w tym sklepie, byłem w toalecie, byłem w tej łazience, być może jeszcze jadłem obiad, może nie wszystko naraz, co nie? <laughs> Ale i o, tak naprawdę nie pracowałem, ale problem rozwiązałem w swojej głowie. I teraz pytanie, czy to była rzeczywiście praca, czy rzeczywiście ro- robiłem daną czynność niezwiązaną ze swoją pracą. Ciężko to zmierzyć, <laughs> dlatego to nie powiem, że to jest bolączka tej naszej pracy kreatywnej, że często możemy, no mogę się usiąść przed e, monitorem, udawać, że się na niego gapię te osiem godzin, ale czy ja rzeczywiście coś wtedy wyprodukuję, to, to jest trochę pod znakiem zapytania, bo to tak magicznie się nie wydarzy. Ta magia zazwyczaj się dzieje właśnie w momentach, gdy się relaksujemy, gdy robimy coś zupełnie innego. Więc praca programisty to nie jest dosłownie takie sztywne osiem godzin, no ale jakbyśmy tak zaczęli robić, to zapewne ten programista zaraz by nam się wypalił. I tak propos właśnie wypalenia, kiedyś był taki styl w wielu korporacjach, okej, programista się wypalił, to go wywalamy, zatrudniamy z jego wypłaty, dzielimy dwie i zatrudniamy dwóch studentów, niech tych dwóch studentów zorientuje się w tym kodzie legacy i zapewne któryś z nich zapewne to, to ogarnie jak małpa i tego zostawimy, tego drugiemu wywalimy i tak dalej, i tak dalej. To będzie trwało wiele lat taki proces. Tylko ten proces się już nie sprawdza, bo firmy zauważyły, że jak wywalili takiego kolesia, który był odpowiedzialny za jakąś starą aplikację, to tak, nie ma w ogóle w całej firmie osoby, która by kojarzyła, co ta aplikacja robi, nie ma dokumentacji, właściwie nie ma żadnych śladów, dlaczego jakieś tam decyzje były podjęte związane z tą aplikacją. No i teraz jak to rozwiązać? I nagle się okazuje, że być może przytrzymali tego pracownika zaraz po tym, jak jakiś projekt powstał, mimo że jest wypalony, pomóc trochę zaoferować tej pomocy, wsparcia psychicznego, zrozumieć, że jak na przykład on robił Marsz Śmierci przez sześć miesięcy i pracował osiem godzin, ale tak bardzo o, intensywnie te osiem godzin, rzeczywiście te osiem godzin minęło mu w zegarku przed laptopem, przed monitorem, no to on zapewne jest wykończony, no to co, wywalamy go, ale zaraz, zaraz, nie możemy go wywalić, no bo on jest właściwie chodzącą dokumentacją naszego rozwiązania, więc warto, żeby on mógł odpocząć i wtedy dopiero go wdrażamy w nowe projekty i on też będzie zadowolony, że istnieje jakaś ciągłość, że jesteśmy takim zgranym zespołem, a nie tak na zasadzie zrobiłeś swoje, to wypie... No, sorry. Traktujmy się troszeczkę jak ludzie i także to wyjdzie w naszej polityce firmy, bo ja rzeczywiście widziałem swoje na początku swojej kariery, jak rozmawiałem z innymi początkującymi programistami, że o, zatrudnili mnie do jakiegoś kodu legacy, bo jakiś poprzedni odszedł i co, trzy miesiące na nim posiedziałem, nic nie zrozumiałem z tego kodu, to mnie wywalili i tak dalej, i tak dalej. I ten proces trwał i trwał, aż w końcu chyba zdali sobie sprawę, że to trzeba trochę inaczej rozwiązywać ten problem wypalenia wewnątrz firmy i trochę zastanawiać się, czy dany pracownik nie wycisnął z siebie za dużo soków naraz, bo i trzeba o niego później zadbać, a nie na zasadzie go wymienić na lepszy model. I te wszystkie rozwiązania, o których dzisiaj mówiliśmy, nie będą łatwe.
Bo trzeba było, jak widzisz, prowadzić mikroserwisy, mikrofrontendy, dockery, kubernetesy, chmury, zrobić mikrozespoły, zrobić jakiś zespół elit, the best of the best, który będzie kontrolował te mikro nam zespoły. To wszystko oczywiście zajmie czas i to nie pojawi się tak magicznie. Dlatego te transformacje w firmach widać, że trwają latami, ale ich efekty są bardzo pozytywne. E, Jedynym takim molochem, który został z tych starych pomysłów, starej idei, to są właśnie jakieś stare monolity, takie spaghetti god, wielka kula błota i tak dalej, i tak dalej. No i open space'y w naszych biurach, które są świadectwem tego, że rzeczywiście tak kiedyś się tworzyło oprogramowanie, ale teraz jesteśmy świadomo, świadomi tych prawa Conway'a i to, że struktura firmy generuje nam taką samą strukturę potem w kodzie, no to my o tą strukturę w zespołach dbamy, dbamy o to, żeby pracownicy byli zadowoleni i wszystko jest wspaniałe i piękne. Już niedługo Wielkanoc, więc drogi mój przyjacielu, mam nadzieję, że odpoczniesz i będziesz gotowy na pochłanianie kolejnej wiedzy programistycznej. Dodatkowo proszę Cię o drobną pomoc, daj mi lajka, daj mi komentarz, daj mi suba, żeby ten filmik wybił się w algorytmach na YouTubie. Dodatkowo możesz dołączyć do mojego serwera Discord i tam razem możemy porozmawiać na temat architektury programowania. Chcesz mi dać pozytywnego kopa? No to wpłać symboliczne siedem złotych na mojego Patronite'a. Więc widzimy się z pełną głową nowych pomysłów już po świętach. Do zobaczenia. Boom!